Witam serdecznie, Wojciech Orzechowski. Dzisiaj mamy gościa, pana mecenasa Mateusza Malinę. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Będziemy rozmawiać na temat sankcji kredytu darmowego. Słuchajcie, być może ktoś z Was ma kredyt, miał kredyt i będziemy sobie o tym rozmawiać, co w ostatnich czasach ciekawego słychać w zakresie oceny zawartych umów albo zawieranych umów z bankami na kredyty, pożyczki. Za chwileczkę to będziemy doprecyzowywać, ale jeżeli masz kredyt albo miałeś kredyt, to być może należą ci się zwroty z banku. Te zwroty dotyczą niejasnych, niedozwolonych zapisów, które banki stosowały, a dzisiaj które są oceniane negatywnie i na podstawie tego już mamy pierwsze wyroki, które sprawiają, że banki zwracają ci pieniądze. Więc ten odcinek jest dla ciebie, szczególnie wtedy, jeśli chcesz pasywnie zarabiać, no bo przecież nic pięknego, jeśli w tym zakresie niewiele zrobisz, a pieniądze jakieś wpłyną do ciebie na konto. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Panie mecenasie, więc lecimy od początku. Ja mam do pana dosłownie przygotowane dziesięć pytań. Pierwsze, czym dokładnie jest ta sankcja kredytu darmowego?
No najprościej rzecz ujmując, sankcja kredytu darmowego stanowi instrument, narzędzie ochronne kredytobiorcy przed bezprawnymi lub też nieuczciwymi praktykami banków stosowanymi przy zawieraniu umów kredytu. Innymi słowy, bank udzielając nam kredytu zobowiązany jest do zawarcia w treści umowy określonych informacji czy przepisów wynikających z ustawy o kredycie konsumenckim. W przypadku naruszenia tego obowiązku kredytobiorca po złożeniu oświadczenia o sankcji kredytu darmowego, w skrócie S K D, bo takim też będę się skrótem posługiwał, spłaca kredyt bez odsetek i innych kosztów kredytu, czyli krótko mówiąc spłaca raty kapitałowe na dotychczasowych warunkach. I o ile to jest korzyść na przyszłość, bo nie spłaca już ten kredytobiorca odsetek oraz kosztów kredytu, no tyle bank w stosunku do tego, co ten kredytobiorca już zapłacił, no musi zwrócić te środki, oczywiście w zakresie odsetek i, i kosztów kredytu. Jeżeli chodzi o obowiązek informacyjny przedsiębiorców względem konsumenta, no to Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej już jednoznacznie rozstrzygnął, że ten obowiązek musi być spełniony za, za pomocą języka jasnego, precyzyjnego i zrozumiałego, tak aby przeciętny konsument mógł ocenić no, w tym przypadku warunki swojego zobowiązania.
Dobrze, jakie są główne korzyści z, z sankcji kredytu darmowego?
Korzyści można podzielić właściwie na, na, na trzy etapy. No przede wszystkim jest to darmowy kredyt. Tak jak wspomniałem już, kredytobiorca spłaca wyłącznie kredyt bez odsetek i bez kosztów kredytu.
Zdecydowane, zdecydowane obniżenie raty kredytu, no bo odpadają odsetki, które w zależności oczywiście od tego, jak kredyt jest oprocentowany, no to taka też jest wartość tych odsetek. No i finalnie zwrot pieniędzy przez bank, bo bank musi zwrócić to, co już kredytobiorca zapłaci w ramach odsetek i kosztów kredytu.
Jakie są wymagane warunki, aby móc skorzystać z usługi sankcji kredytu darmowego?
Przede wszystkim po sankcji kredytu darmowego może skorzystać kredytobiorca, który zawarł kredyt konsumencki. Czym jest kredyt konsumencki? No jest to między innymi kredyt gotówkowy, pożyczka gotówkowa, czy też kredyt konsolidacyjny. Natomiast istotne jest, jest, aby cel kredytowania nie był w żaden sposób powiązany z działalnością gospodarczą. Pojawiają się bardzo często pytania, czy jak mam firmę, jak jestem przedsiębiorcą, to czy mogę zawrzeć kredyt konsumencki? No oczywiście, że tak. Istotne jest to, żeby ten kredyt nie został wykorzystany w ramach prowadzonej działalności gospodarczej. Warunkiem jest też to, aby umowa kredytu została zawarta po osiemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. No i jeżeli ten kredyt został już spłacony, to oświadczenie o sankcji kredytu darmowego można złożyć w terminie roku od wykonania umowy. Czyli jeżeli został spłacony, mamy rok na, na złożenie tego oświadczenia, aby móc z tej sankcji skorzystać. No i jeszcze jest warunek kwotowy, czyli maksymalna kwota kredytu wynosi dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. No z wyjątkiem, jeżeli kredyt został przeznaczony na remont domu lub mieszkania i nie jest zabezpieczony hipoteką, to ta kwota może być, może być wyższa.
Jakie dokumenty są potrzebne do analizy sprawy pod kątem sankcji kredytu darmowego?
Aby dokonać analizy sytuacji kredytobiorcy, czy jego umowa kwalifikuje się pod sankcję kredytu darmowego, no przede wszystkim potrzebujemy umowy kredytu. Oczywiście wraz z umową kredytu kredytobiorca w późniejszym czasie mógł zawierać aneksy, porozumienia lub różnego rodzaju inne dokumenty kredytowe, które też należy przekazać do analizy. Na podstawie całości tej dokumentacji jesteśmy w stanie wskazać kredytobiorcy, czy jego umowa zawiera naruszenia opisane w ustawie o kredycie konsumenckim.
Jakie kroki w takim razie należy podjąć, aby zainicjować proces sankcji kredytu darmowego?
Aby przekazać swoją sprawę do bezpłatnej analizy, wystarczy za pośrednictwem linku, który się w tym momencie wyświetla, wypełnić krótką ankietę, wówczas my się skontaktujemy z osobą zainteresowaną i przekażemy dalsze informacje co do, co do kontaktu, co do konieczności też przesłania skanu. Oczywiście wystarczy skan dokumentów kredytowych celem analizy.
Czy wsparcie prawne zapewnione jest na każdym etapie procesu sankcji kredytu darmowego?
Tak, zapewniamy wsparcie kredytobiorcy na każdym etapie, zarówno przedsądowym, czyli etap składania reklamacji do banku, jak i na każdym etapie sądowym, aż do momentu prawomocnego zakończenia postępowania i wyegzekwowania świadczenia od banku.
A jakie w ogóle mamy szanse na pomyślne zastosowanie tej sankcji?
Tak naprawdę każda sprawa wymaga indywidualnej, szczególnej, szczegółowej analizy z racji tego, że banki również dostosowują się do orzecznictwa czy to sądów powszechnych, czy Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. No i dla przykładu umowa kredytu tego samego banku z dwa tysiące osiemnastego roku w swojej treści jest zupełnie inna niż z zeszłego roku. Dlatego szczegółowo analizujemy te dokumenty i przedstawiamy klientowi rekomendację skierowania sprawy na drogę sądową i przedstawiamy tę rekomendację tylko wtedy, kiedy widzimy, że ta umowa faktycznie zawiera naruszenia.
Czy istnieją jakieś opłaty związane z korzystaniem z usługi sankcji kredytu darmowego?
Aby zainicjować postępowanie sądowe, strona powodowa kredytobiorca musi pokryć opłatę sądową od pozwu, jest to kwota maksymalnie tysiąc złotych oraz siedemnaście złotych opłaty skarbowej od pełnomocnictwa. Jeżeli występuje dwóch kredytobiorców, to również jest to opłata maksymalnie tysiąc złotych, natomiast w przypadku opłaty skarbowej jest to dwa razy siedemnaście złotych.
Z tego, co mi wiadomo, to już mamy jeden wyrok T S U E z dnia trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Pytanie, czy ten wyrok ma znaczenie dla spraw sankcji kredytu darmowego?
Tak, wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z trzynastego lutego jest, ma, ma fundamentalne znaczenie dla wszystkich kredytobiorców, no, dlatego że został wydany na kanwie polskiej sprawy, czyli umowy kredytu zawartej z bankiem funkcjonującym w Polsce. T S U E jednoznacznie rozstrzygnął, że bank zobowiązany jest do prawidłowego wskazania rzeczywistej rocznej stopy oprocentowania kredytu w treści umowy kredytu, jak również to, że w przypadku naruszenia obowiązku informacyjnego, naruszenia postanowień ustawy o, o kredycie konsumenckim, pozbawienie banku prawa do pobierania odsetek i innych kosztów kredytu jest sankcją proporcjonalną i, i, i właściwą.
A czy istnieją jeszcze jakieś inne wyroki? Czy może już coś do tej pory się zmieniło? Może coś mamy więcej jakichś informacji, które mogą być wykorzystane do tego, żeby te korzyści osiągać?
Z istotnych wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej można jeszcze wskazać chociażby od zeszłego roku. W marcu zeszłego roku został wydany wyrok, co prawda w sprawie bułgarskiej, ale również odnosił on się do, między innymi do prawidłowego, konieczności prawidłowego wskazania R R S O w umowie. No i również w styczniu tego roku w sprawie słowackiej ponownie został wydany wyrok i również ten wyrok odnosi się poniekąd, czy właściwie odnosi się do, do, do konieczności wskazania R R S O w sposób prawidłowy.
Reasumując, dotychczasowe orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej wskazuje, że bank ma obowiązek zawarcia w umowie kredytu prawidłowej wartości R R S O, natomiast naruszeniem tego obowiązku stanowi nie tylko zaniżenie, co jest najczęściej spotykane, ale również zawyżenie tej wartości.
Czy dzisiaj wielu klientów walczy o ten zwrot środków dla siebie? Jaki w tym zakresie jest ruch?
Tak, w sądach toczy się około dwunastu tysięcy spraw w ramach sankcji kredytu darmowego. My jako kancelaria prowadzimy około kilkudziesięciu, kilkudziesięciu tego typu spraw obecnie.
Jakie są najczęstsze naruszenia w umowie kredytowej, a jak to się później przekłada ewentualnie na korzyści, które można z takiej sprawy sądowej uzyskać?
Na podstawie analizy wielu umów, których już, już, już dokonaliśmy, jesteśmy w stanie stwierdzić, że najczęściej pojawiającym się błędem jest błędnie wskazane R R S O. Najczęściej jest to w sposób, wskazane w sposób zaniżony, o czym jeszcze za chwilę powiem. Innymi naruszeniami są nieprecyzyjne wskazanie warunków zmiany stopy oprocentowania kredytu, no co skutkuje tym, że kredytobiorca w istocie nie wie, ile i w jakiej wysokości będzie płacić odsetki. Kolejnym naruszeniem jest brak w ogóle brak wskazania procedury rozliczenia kredytu w przypadku wcześniejszej jego spłaty, jak również brak precyzyjnych zapisów czy wyjaśnień odnośnie do możliwości zmiany opłat i prowizji w trakcie, w trakcie kredytowania. Tu przywołam jeden przykład, który obecnie kancelaria prowadzi. Kredytobiorca wnioskował o kredyt w kwocie stu dziesięciu tysięcy złotych, natomiast bank wpisał w umowie kwotę prawie stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. To oczywiście sto dziesięć tysięcy złotych ten kredytobiorca dostał, w cudzysłowie, do ręki, natomiast czterdzieści, przeszło czterdzieści siedem tysięcy złotych stanowi prowizja oraz prawie dwanaście tysięcy złotych stanowi opłata pośrednika, czyli w istocie druga prowizja. No i pomijając oczywiście to, że to są bardzo duże kwoty jak na prowizję, no to bank wyliczając R R S O wskazał w umowie kredytu, że wynosi ono dwadzieścia przecinek trzydzieści dziewięć procent. My oczywiście wyliczamy to R S O, jak powinno ono wyglądać w sposób prawidłowy i wynosi prawie czterdzieści trzy procent według naszych obliczeń, więc jest to przynajmniej drugie tyle, co wskazał bank.
Niektórzy internauci mogliby się obawiać, że jak wystąpią o, no nie wiem, do sądu o swoje prawa, no to banki się na nich obrażą, jak będą startować potem po kredyt dodatkowy, to dostaną na gorszych warunkach albo nie dostaną. Czy tutaj internauci mogą mieć podstawę do obawiania się w tym zakresie?
Nie, bank w żaden sposób nie może przekierowywać konsumenta, który skorzystał z sankcji kredytu darmowego, na jego zaniżenie w jakikolwiek sposób zdolności kredytowej lub też umieszczenie danych o zadłużeniu w B I K-u, ponieważ bank będzie zobowiązany do wydania nowego harmonogramu spłat uwzględniającego tylko raty kapitałowe. Więc nie ma tutaj żadnych okoliczności po skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego, które by stwarzały ryzyko dla potencjalnego kredytobiorcy zawarcia kolejnych umów.
Słuchajcie, moi drodzy, jeżeli jesteście zainteresowani, aby kancelaria zbadała wasz przypadek, no bo tu jeszcze trzeba by doprecyzować to, co mówiliśmy, czyli jakie dokładnie te umowy oni musieliby mieć internauci, żeby się zgłaszać, bo tam są warunki.
Umowa zawarta po osiemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Cel kredytu nie jest związany z działalnością gospodarczą. Jeżeli kredyt został spłacony, to minął maks, nie, nie minął dalej niż rok od spłaty. No i kwota kredytu nie przekracza dwustu pięćdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu złotych.
Więc jeżeli macie takie umowy kredytowe czy pożyczki, tak, bo pożyczka też wchodzi w grę?
Jak najbardziej pożyczka również może zostać objęta sankcją kredytową.
Ale to nie mogą być kredyty hipoteczne mieszkaniowe.
Kredyt hipoteczny, kredyt hipoteczny w pewnych ograniczeniach może podlegać pod sankcję kredytu darmowego. W tym przypadku data początkowa jest taka sama, zawarta umowa po osiemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, natomiast umowa musi być zawarta przed dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące siedemnastego roku, z uwagi na to, że wówczas weszła w życie ustawa o kredycie hipotecznym, która nie zawiera w sobie tego typu zapisów, tak aby konsument mógł skorzystać z sankcji kredytu darmowego. Jest jeszcze jedno ograniczenie. W przypadku skutecznego złożenia tego typu oświadczenia kredytobiorca może żądać zwrotu odsetek i kosztów za cztery lata wstecz, czyli nie, nie ma takiego ograniczenia przy kredycie gotówkowym, przy kredycie hipotecznym maksymalnie za cztery lata poprzedzające złożenie oświadczenia o sankcji kredytu darmowego.
Moi drodzy, więc wszystkie informacje mamy. Jeżeli chcecie sprawdzić swoją umowę, wypełniasz formularz na wibor wonan kropka p l. Informacje trafiają do kancelarii, kancelaria się z wami kontaktuje i analizujecie, czy coś możecie w związku z tym zrobić. Ja dziękuję serdecznie za poświęcony czas, dziękuję panu mecenasowi, zapraszam do subskrypcji kanału, będziemy was informować o kolejnych ciekawych filmach, z których i wy możecie coś skorzystać.
Dziękuję bardzo.
Ja tylko przypomnę, że nasz kanał przekroczył pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów, mamy więc co świętować. Życzę wam wszystkiego dobrego, dobrych inwestycji, dobrych decyzji biznesowych i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków.
Dziękuję bardzo.